E, chociaż tak właśnie analizujemy swoją jazdę, jest fajnie, poza jakimś tam błędem na trzecim odcinku, gdzie, gdzie musieliśmy cofać, ale tam straciliśmy powiedzmy osiem sekund, a tracimy do podium osiemnaście zdaje się, czy tam paręnaście generalnie. Tak, czyli do, czyli do podium, więc no gdzieś wszystko chyba wychodzi nam dobrze, ale trzeba dodać trochę prędkości, może trochę bardziej zaryzykować i, i przycisnąć.
No jutro tylko dwa odcinki dwukrotnie przejeżdżane, nie za mało ścigania będzie.
Mało w ogóle ten dzisiejszy dzień się tak skończył szybko, ojej, już nie zdążyliśmy się zmęczyć, ani upocić, umęczyć. A mało O S-ów, ale za to długie. Także myślę, że, że będzie fajnie i może się tam będzie coś niecoś działo na tych O S-ach.
Jutro dosyć szybkie O S-y są.
Ale dzisiaj też są szybkie, uwierz mi, naprawdę. Okej, są partie gdzieś tam wąskie, ciasne, ale są takie partie, że jedziemy sto siedemdziesiąt e, przez gęsty las i no i jutro też tak będzie. Takie są już te polskie rajdy.
Czyli teraz noga mocniej na gaz.
Noga mocniej na gaz, ale myślę, że przede wszystkim nie mocniej, tylko wcześniej, bo to trzeba po prostu wcześniej z zakrętów dodawać gazu, troszkę później hamować i, i wtedy będzie dobrze.